Dzień doberek, to ja, Banan T V. Dzisiaj nagrywamy odcineczek z poszukiwania najśmieszniejszych ników. Ja też tak sobie skin nagrałem. Jak?
Jak?
Jak tu można tak mało widzieć? Szukamy sobie dzisiaj jakichś ników. Teraz nikogo tu nie... A nie, F L.
Jakich migów?
Ników.
Czemu tak dziwnie ci buty świecą?
Okej, idziemy to naprawić, bo nawet nie widać ani jednego niku. Wszystko. Hop, hop, hop. I. What? I co jeszcze mamy naprawić? To jest zło. Ej, na razie jest. Enter. Enter. La, bla, bal? Gdzie mam innego skina? Drago, na kogo? Okej, na czarnego.
Patrz, to jest.
A jakby zauważyliście, to najśmieszniejszy nick. To ja. Nie, na czarnego. Ciekawe na kogo. Co tam piszą? Nic. Okej, na razie takie niki są, jak widzicie. Trzeba głosować. Jezu, czarny! O, na kogo? A, what? Tu zawsze coś wymyślą. Teraz remis. Idziemy, będzie duży ekran, bo chcę widzieć kogoś nick. Okej. Przecież mnie tu nie widać. To zielony i czarny. Widać to. Wkurzę się za chwilę. Przestańcie robić ten sabotaż, bo to już jest mega zlagowane. Jak tu można widzieć własne nogi jedynie? Czarny. Czarny? Miał rację. Co? Ej, gościu! Okej, wchodzimy na następnego serwa. Full? Okej, jestem. Kurczak, Kuba, Jula, Olek. O, to jest najdziwniejszy nick. O, siema Nobek! A zamienię od razu sobie skina. Tylko banana. O nie, nie zdążyłem koloru. Będę zgniłym bananem. Tak można by to powiedzieć.
O, impok! Jestem zły! No, nawet by to można. Ja Nobka biję. Żegnaj, Nobek. Jaki ten Nobek sobie kupił? No po co? Jak powie hej, to po prostu wywalam go. Głosuję na niego. No co? No po co? Ej, jestem czarny. Ej, na nikogo. <laughs> Nobek wyszedł. Ale się wkurzył. Jestem, zagłosowałem? Gdzie ja? Okej, jestem. Boga zgaszę bez snu. Okej, chociaż to coś mądrzejszego. A granat? <laughs> Ale wszyscy, ale wszyscy wkurzeni. To są moi rodzice. Victory! Victory. Victoria. Siema. Tu Nick. O, to ten najbardziej teraz głupkowaty. Jakiś nie wiem co. Peciak! Pet, pet! Ja lubię pety. A czemu ten pet ma ani... Kolejną animację. Wie, wieru. Ten miał jaki, jakiś challenge. Wiem o tym, bo taki nick zawsze jest. Czy to jest palion? Jak? Chyba palion. Czekaj, poszukam paliona. Jest palion. Czy to pisze tam palion? Nie. To nie pal... To się ukryje. Tobiasz mnie goni! Siema, Tobiasz. Jestem taki banan. Okej. Dzisiaj jakiś głupi nick. Okej, wchodzimy na następnego serwa, aby podszukać następnych głupich ników. Ja mam na głupi nick. Nawet. O, teraz to ja. Prawdziwy. Bardzo śmieszny nawet by to powie Elena. Jakaś z innego kraju. O, jeden, dwa, trzy. No. Czyli ty masz to. O, Jula, Jula moja. Jula. Mm. Jakby co, no to pozdro dla... No, zapomniałem. Zaczekaj, przypomnę. A, miałem szukać dzisiaj ników. A, pozdro dla...
Wiem, to ty jesteś. Wiem, któryś z was to impo. Wiem, za... Czy ci oni się bawią w berka? Ja się z nimi bawię. Siema. Wiem, zabijesz mnie. <laughs> Wszyscy tu latają jak szaleni. Ja też! <laughs> Ta rodzinka. Cała pijen. O, kamery, kamery! Okej, nie, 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 nie. Oh no! Zabito mnie! Okej, następny serwer. Następny serwer. Głupinik. No, zielony, Fran, Ben. Okej. Dziwny nick. No. Rzetka. What? Tak? Rzetka. O, jeden, dwa, trzy. Pum. Hororom. A ja, to ja. Banan na głowie. To mój skin. I kim ja jestem? Przecież niewinnym. No i czytaj to. Nie, czy, nigdy nie czytam. Nie, jak zrobić sabotaż, to już tylko nogi będę widział. O, to jest jakby co, to jakby nie wiedzieliście, ko kogo to był nick. I wiem, ty chcesz mnie zabić, okej. Wiem, to jeden, dwa, trzy. O, ja lubię się skanować. Jakby co, to nie... O, i teraz wszyscy wiedzą, że to... Że to nie ja impo. Co? <laughs> Wszyscy wiedzą, że... What the fuck? <laughs> Wszyscy w skan. Wszyscy się skanują. X D? <gasps> A ten normalnie przyszedł i zabity.
Okej, następny. Okej. Dzisiaj to ja tak wieczorem. Czy tu nie ma youtuberów? O, poz... Jak to... Ja grałem chyba raz z Palionem, em, Wojanem i Kati, bo widziałem wszystkich ich niki w tym samym czasie i to, i to może być zbieg okoliczności, ale tak nie jest. A, przecież ja jestem impo, aż chciałem zadanie robić. Czekaj, na kogo, na kogo? Na kogo? Dek. Tak, najlepiej. Tojtek? Tojtek? Nie wierzę. <laughs> Tojtek gra nie. Gra. Co, Pawcio? Okej, jak Pawcio? Na pewno. Na Pawcia. No. Nie, ja chcę na Pawcia. <laughs> dziewięćdziesiąt. I jeszcze tu jest. Kim? Tu na bank jakaś dziewczyna, bo szukam boy, czyli szukam chłopaka. Po co? A, zapomniałam, że to mój kop. To mój... Chodź. Ehm, kogo? O, marchewka, marcheweczka. Coś tam jest. Okej, idę. To jest... Tojtka. Jezu, ja rozwaliłem cały system. Czekaj. Czekaj. Napiszę, że nie. No i e. Ale wiem, że to. No, żółte, że to. Na kapera. Okej, na kapera. Wiem, że to. Wiem. Wiem, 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 wiem. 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 Wiem, że to ja. Wiem, że to ja całą prawę, sprawę zwaliłem. Okej, następny serwerek. No full. Przecież wiadomo. Ej, ładuj mi się. O, jest. Um, okej, Ej, ty to naprawdę jesteś nim? O, twój kolega, bardzo dobrze. Kaczyński, ok. Tak, na wszystko się zgadza. Ry, roboty, ha, ha, ha. Dziwne niki. Ale ja mam najlepszy. <laughs> To ja. I wiem, nie jestem impo. Zawsze przewidzieć to. No to dziwne. Um, o, strzelanki. Jakby co, to ja nagrywam na telefonie. Wiem, teraz mnie zabiją. Łatwe. U. Następny task. Okej. Nie mów, że on poszedł strzelić. No i... <laughs> Tylko co? Eee. Nie, nie gonię go! Ej, wiecie co? No kto jeszcze na mnie? No ja już nie wiem. Okej, chyba będziemy... Eee... Okej, okej, dzisiaj już na tyle. Na tyle dzisiaj.
Z kim
No to do następnego odcinka.